Proszę Państwa, szczęść Boże. Dzień dobry. Jesteśmy na meczu Buuyni Puna. Staramy się z Michałem uczestniczyć we wszystkich wydarzeniach tutejszej społeczności, na ile nam czas pozwala, bo no mamy sporo obowiązków. Jesteśmy czasami umówieni z wieloma osobami, którzy przychodzą prosić o pomoc, Good Place i inne sprawy jeszcze, także jest tych obowiązków, ale staramy się uczestniczyć. No bo tak integrujemy się z tutejszą społecznością. No i proszę zobaczyć, sporo jest osób, które dopingują i Punie, i Buuyni. Nie wiem skąd więcej, ale jak jechaliśmy motorem, złapaliśmy gumę <laughs> dzisiaj. Także musieliśmy motor zostawić. Po meczu wracamy i odbieramy go. Mamy szczęście, bo osoby się zatrzymały z Puna i nam pomogły. Także no, to dobrze świadczy o nich. Proszę zobaczyć, ile osób. No, tu Michael. No. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć wyniku, czy wygra Buuyni, czy Puna. Trzymamy kciuki za Puna oczywiście, za miejsce, gdzie mieszkamy, gdzie posługujemy, gdzie pomagamy, także jesteśmy tutaj za nimi, ale jak no cóż, no, różnie to bywa czasami w sporcie i w piłce, także ciężko jest przewidzieć czasami pewne rzeczy. Także dopingujemy, dopingujemy. Dobrego popołudnia życzymy, dobrego czasu z Panem Bogiem. Do zobaczenia i do usłyszenia. Prawie był gol.